Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiaj liturgia Słowa po raz kolejny podaje nam do rozważania bardzo ważny, ale trudny temat. Zagadnienie, z którym katolicy i ludzie ogólnie sobie najmniej radzą. Miłość bliźniego. Człowiek stworzony przez Pana Boga ma dwie nogi. Ponieważ tylko na dwóch nogach może swobodnie chodzić, na dwóch nogach może swobodnie biegać. Jeżeli z jakichś przyczyn człowiek traci jedną nogę, nie może się już swobodnie poruszać sam przez się. Musi się podpierać laską, musi się czegoś trzymać, nie może szybko biec, nie może szybko iść. A także, idąc dalej, już rozpatrując to troszkę w stronę i w sferę duchową, taki człowiek nie może nawet szybko działać i wiele dobrego, tego co by chciał. Bo nie może szybko podbiec, żeby kogoś uratować, żeby nie przejechała dziecko samochód. Nie może szybko pojechać, żeby czynić jakieś dobro, wtedy, kiedy akurat jest potrzebne, bo jest niepełnosprawny. Nie może wykonywać każdego zawodu i nie może czynić tyle dobra, ile człowiek pełnosprawny. Ale jeżeli mielibyśmy przełożyć to teraz na sferę duchową, Pan Jezus zapytany o to, które z przykazań jest najważniejsze, mówi: najważniejsze jest, żeby kochać Boga całym swoim sercem, duszą i umysłem. A drugie podobne jest do niego: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. O tym dzisiaj jest lekcja i Ewangelia. Bo kochani, tak jak już nieraz mówiłem, Pana Boga kochać bardzo łatwo. Przyjść w niedzielę do kościoła, odmówić różaniec, to jest bardzo łatwe. Ale na jednej nodze iść się nie da. Bo Pan Jezus pokazuje nam i że człowiek duchowy również ma dwie nogi. Jedną jest miłość Pana Boga, a drugą jest miłość bliźniego. Kochani, teologia katolicka mówi nam o tym jednoznacznie, że miłość bliźniego jest cnotą boską.
A dlaczego powinniśmy kochać drugiego bliźniego? Ze względu na Jezusa Chrystusa. Miłować bliźniego w pierwszym rzędzie za to, że ten drugi bliźni też jest ochrzczony. Drugi bliźni też jest dzieckiem Pana Boga i dlatego należy go bezwarunkowo kochać. Nadto sam Pan Jezus wielokrotnie mówi: miłuj bliźniego swego. Apostołowie mówią, kto nie miłuje bliźniego, nie zna Boga. Nie może iść, żeby kochać Pana Boga. A dzisiaj, kochani, jeszcze Pan Jezus mówi ostrzej. Jeżeli przychodzisz do świątyni złożyć swój dar, a masz w nienawiści swojego bliźniego, zostaw przed ołtarzem swój dar, wróć, pojednaj się ze swoim bliskim i dopiero przyjdź ponownie do świątyni, ażeby złożyć swój dar. Każdy z nas tutaj dzisiaj przyszedł do świątyni w jakimś celu. Pierwszy cel, dla którego tu jesteśmy. Pierwszy, podstawowy i najważniejszy, żeby oddać chwałę Panu Bogu. Pan Bóg dał wam dzisiaj kolejny dzień. Część z was mogła w nocy umrzeć, ale to się nie stało, bo Pan Bóg tego nie chciał. Dał wam kolejny piękny dzień i dlatego mogliście przyjść tutaj do świątyni. I to jest pierwszy powód, dla którego powinniśmy dziękować dzisiaj Panu Bogu. Obudziliśmy się zdrowi. Nikt w nocy nie zachorował. A więc kolejny powód, żeby Panu Bogu dziękować. Dzięki Bożej Opatrzności przeżyliśmy cały tydzień. Dziękować jest za co Panu Bogu i prosić, żeby ten, który dzisiaj się rozpoczyna, również tak przebiegł w Bożej łasce, w opatrzności Bożej. A więc wszyscy tu jesteśmy, żeby oddać cześć Panu Bogu. Ale jesteśmy tutaj także po to, jak uczy nas teologia katolicka, żeby Pana Boga przepraszać, żeby Panu Bogu dziękować i żeby Pana Boga prosić na samym końcu. Kochani, kiedy przychodzimy do kogokolwiek z jakąś prośbą i nie mamy czystych intencji, nasza prośba jest złą prośbą.
I teraz wyobraźmy sobie, że zbliżamy się tutaj do najświętszych tajemnic. Jest tutaj w Najświętszym Sakramencie obecny Chrystus, Bóg. Za chwilę w świętej hostii na słowa kapłana stanie się prawdziwym ciałem i krwią Chrystusa, tym samym, który na Kalwarii przelewa swoją krew. Bóg zgodził się umrzeć z miłości do nas. Przebaczył wszystkim ludziom i nie wybierał, ja umieram za ciebie, za ciebie, za ciebie, a za ciebie to nie, bo ty jesteś zły, bo ty jesteś brzydki, bo ty jesteś grzeszny, ty jesteś przewrotny. Przecież Pan Jezus nie przyszedł do sprawiedliwych. Nawet wyrażał to wprost. Nie przyszedłem wzywać sprawiedliwych, ale grzeszników. A więc skoro Pan Jezus przyszedł tutaj dla grzeszników, skoro Pan Jezus właśnie po to się narodził, umarł na krzyżu, żeby dać im znak, że nawet ja was kocham, którzy jesteście grzeszni, nawróćcie się, wierzcie w Ewangelię. To co dopiero my, chrześcijanie, którzy jesteśmy ochrzczeni w Jego imię. Jesteśmy Jego nogami, jesteśmy Jego rękami, ustami. Czy my niepodobnie powinniśmy czynić? Wzywać grzeszników? A my nieraz nimi gardzimy. A biada temu, kto gardzi jeszcze ochrzczonym. Dlatego, kochani, jak katolicka teologia nam mówi, miłować bliźniego trzeba nie ze względu na samego bliźniego, bo on może być różny. I wiemy sami, że różni ludzie nas otaczają, i dobrzy, i źli, ale powinniśmy właśnie miłować bliźniego ze względu na Chrystusa, ze względu na Boga. Chociażby nawet ci nasi bliźni nie byli w stanie łaski lub nie mieli wiary, ale mimo to wszakże powołani są do posiadania tych darów nadprzyrodzonych i to jest naszym obowiązkiem przyczyniać się do ich nawrócenia, przynajmniej modlitwą i przykładem. To był cytat. Choćby nie mieli wiary albo byli grzeszni, powinniśmy i mamy obowiązek przyczyniać się do ich nawrócenia. A my, kochani, nieraz stronimy od złych. Nie chcemy mieć nic wspólnego. To tak jakby Pan Jezus mówi, ja nie będę jadał z celnikami, grzesznikami, nie chcę mieć z nimi nic wspólnego, bo oni są grzeszni. Pan Jezus tak mówił? Nie. I to zarzucano właśnie Panu Jezusowi, że On jada z grzesznikami, celnikami, na pewno też jest taki. No nie.
Bo tabletka, którą przyjmujemy, do chorego ciała nie jest chora, ale zdrowa. Po to, żeby ona mogła uzdrowić organizm. Tak samo my jesteśmy nieraz taką właśnie tabletką, jedyną zdrową pośród całej chorej tkanki. Właśnie po to, ażeby tą całą chorą tkankę uzdrowić. Bo my nieraz się zachowujemy jako katolicy, jako niewdzięczni i źli lekarze, którzy mają lekarstwo, a nie chcą nim leczyć innych ludzi. Mamy wielkie skarby i nie chcemy pokazywać im światu. I diabeł jeszcze to przeszkadza i umożliwia, bo mówi, chcesz być wierzący, bądź wierzący w domu, bądź wierzący w kościele, ale nie w pracy czy na ulicy, nie w szkole i urzędzie. Jest to grzech. Jest to grzech ogromnego zaniedbania, kiedy to lekarz ma lekarstwo, a nie chce podać, bo uważa, że ten człowiek jest niegodzien do otrzymania tego lekarstwa. Każdy, kto nienawidzi brata swego, zabójcą jest, mówi przecież święty Paweł. Najmilsi, miłujmy się wspólnie, bo miłość jest z Boga i każdy, kto miłuje, z Boga jest zrodzony i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga. Bo tak naprawdę miłować bliźniego to znaczy miłować Pana Boga. I rzeczywiście wielu także i spośród nas praktykuje w sposób czynny miłość bliźniego, na różny sposób. Dajemy często jałmużny materialne, także i duchowe, ale także podejmujemy różne dzieła miłości chrześcijańskiej, pracy apostolskiej. Podejmujecie też różne rozmowy i w rodzinie, i ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi. Zachęcacie do dobrych rzeczy i dobrze. Ale pamiętajmy na te słowa bardzo stanowcze dzisiaj Pana Jezusa. I to dzisiaj każdy z nas powinien zrobić sobie rachunek sumienia. Czy ja mam w świadomości, że dzisiaj ktoś ma coś przeciwko mnie? Czy ktoś jest na mnie obrażony? Czy jakaś sytuacja niewyjaśniona? Bo skoro tak jest, to zgodnie z tym, czego żąda od nas dzisiaj Pan Jezus, trzeba najpierw pojednać się z bliźnim, żeby w pełni uczestniczyć w tej najświętszej z ofiar. Bóg chce przyjść do serca świętego, pojednanego z wszystkimi ludźmi, pełnosprawnego na duszy i na ciele.
Dlatego, kochani, dzisiaj te mocne słowa niech będą właśnie dla nas taką zachętą do tego i uzmysłowieniem sobie, że nie tylko wystarczy Boga miłować, żeby do nieba trafić, bo dusze czyśćcowe wiele lat muszą spędzić w czyśćcu za to, że nie pojednały się z ludźmi, że umarły właśnie w stanie grzechu niepojednania z drugim człowiekiem, nieprzebaczenia jakichś krzywd, nierozwiązania jakichś spraw. Nie ma prawa przystąpić do Najświętszego z sakramentów dusza, która ma na sumieniu niepojednane sprawy z drugim człowiekiem. Jest to bardzo twarde, ale i jasne żądanie Pana Jezusa. Bo, kochani, tak naprawdę nieprzyjaźń między ludźmi prowadzi do nieprzyjaźni względem Pana Boga. Bo na przykład weźmy na swoje podwórko. Wyobraźmy sobie dwóch ministrantów, którzy są ze sobą pokłóceni. Przychodzi niedziela. I teraz ten patrzy, o ten służy, to ja nie będę służył. I na odwrót, kto na tym cierpi? No Pan Bóg, bo nie można zrobić uroczystej asysty. Ja nie mówię to o naszej sytuacji, żeby sprawa była jasna. Przykład taki mi się wczoraj zrodził. Zobaczcie, że jedna sprawa, dwie osoby, a tutaj jeżeli ci, którzy chodzą na mszę trydencką, a większość chodzi, wiecie, że jeżeli trzeba zorganizować uroczystą asystę, to nie jest takie proste, że pierwszy lepszy stanie i będzie wszystko wiedział, gdzie stanąć, co zrobić, gdzie postawić. Jest to niemożliwe. Trzeba być do tego przygotowanym, trzeba umieć, mieć pewne umiejętności i musi też być odpowiednia liczba. Bo chociażby była, nie wiem, to najbardziej uroczysta msza święta, jak nie będzie przynajmniej trzech, czterech, to się nie da zrobić uroczystej asysty, nawet śpiewanej się nie da zrobić, będzie musiała być recytowana. A to wszystko tak naprawdę może się posypać w świątyni tylko z jednego powodu, niesnasek między dwoma bliźnimi ochrzczonymi. I tak, kochani, jest w naszym życiu, że chociaż jeden na drugiego się boczy, cierpią inni. Cierpi rodzina, cierpią sąsiedzi, cierpią wszyscy. I dlatego, kochani, Pan Jezus o tym mówi tak jasno i dobitnie, ponieważ wie, że grzech spowodowany między ludźmi obraża Pana Boga i w końcu prowadzi do Bożego Majestatu. Że ta dusza nie jest w stanie się uświęcić, bo jest zablokowana urazami do drugiego człowieka.
Ta dusza nie jest w stanie przyjąć łaski Bożej. Dlatego Pan Jezus mówi, po coś tu przyszedł, skoro i tak łaski nie jesteś w stanie przyjąć, bo masz serce zablokowane, zapchane niesnaską i nienawiścią do drugiego człowieka. To, co ja mówię, nie jest łatwe, a jeszcze trudniejsze jest rzeczywiście wzbudzenie w sobie przebaczenia. Nie jest to proste, zdaję sobie sprawę. Być może tak jest, że ktoś z was takie urazy ma. To dzisiaj proś Pana Boga, żebyś umiał i potrafił, miał na tyle siły, żeby pozbyć się tych urazów względem bliźniego, bo to nie są żarty. Kilka razy już mówiłem to kazanie. Naprawdę nie jest to bardzo błaha sprawa uraz do bliźniego. Z czyśćca nie wyjdziemy, jeżeli nie darujemy wszystkim. Można sobie poczytać dusze czyśćcowe, to już przed chwilą powiedziałem. Różni święci mieli różne świadectwa, różne spotkania z duszami czyśćcowymi. Zobaczcie, jak wiele cierpi w czyśćcu tylko właśnie z powodu drugiego bliźniego. Bo nie potrafiło umrzeć w stanie pojednania ze swoim bliźnim. Dlatego, kochani, nie patrzmy w takiej, nieraz zapętlonej sytuacji na rację. Możesz mieć rację, dobrze, ale ważniejsze od twojej racji czy nieracji jest właśnie świętość sakramentu, do którego przystępujemy. Ważniejsze od naszej racji jest zbawienie. Ważniejsze od naszej racji jest to, żebyśmy tutaj klękali z czystym sercem i aby nasze serce nie było zablokowane, abyśmy byli duchowo pełnosprawni, a nie niepełnosprawni. Prośmy dzisiaj naprawdę o dar przebaczenia drugiemu człowiekowi, abyśmy przychodząc do tej świątyni odpuszczali wszelkie urazy, wszelkie niesnaski do kogokolwiek, do drugiego człowieka. Uczyli się kochać tak ofiarną miłością, jaką ofiarną miłością pałał do nas Chrystus, nawet do tego stopnia, że zgodził się na męczeńską śmierć i na ukrzyżowanie, na przelanie swojej krwi. A kiedy przybijano go do krzyża, mówił jeszcze: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Gdyby nasz bliźni grzesznik wiedział, co robi, nie robiłby tego grzechu. Nie zna powagi, nie rozumie nieraz tego, co robi, jak postępuje. Gdyby wiedział, powstrzymałby się od tego. Dlatego, kochani, bądźmy właśnie naśladowcami serca Jezusowego, które przecież na tym obrazie jest zranione dla nas, którzy też jesteśmy grzesznikami. Chrystus na swoich dłoniach ma rany. Dlaczego Chrystus zmartwychwstając nadal ma rany? Kiedy Go spotkamy po śmierci w niebie, On nadal będzie miał na rękach rany. Dlaczego?
Bo, kochani, Pan Jezus nieustannie oddaje swoje życie na krzyżu, Pan Jezus nieustannie oddaje swoją krew w przenajświętszej ofierze. Ponieważ msza święta trwa i Pan Jezus za każdym razem umiera za grzeszników i te rany zagoić się nie mogą i się nie będą mogły zagoić aż do ostatniego grzesznika na ziemi. Dopóki grzeszymy, te rany się nigdy nie zagoją, aż do dnia sądu. Dlatego, kochani, nie dokładajmy Mu cierpień, nie dokładajmy Mu boleści, ale tak jak On tego pragnie i żąda, starajmy się być na wzór Jego serca. Serca, które płonie z miłości do każdego człowieka. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.